Znowu ten kanał. Znaczy, yy, hej, dawno mnie nie było. No ale przydałoby się coś nagrać. I tutaj miałem powiedzieć jeszcze na koniec tego roku, bo planowałem ten film wypuścić na koniec tego, tamtego, tamtego. Kurwa. Planowałem ten film wypuścić na koniec tego. Tamte, no ja planowałem ten film wypuścić na koniec tamtego roku, ale okazało się, że dzisiaj jest yy, już prawie koniec stycznia. Więc ten film będzie <laughs> dzisiaj. Chyba mam problem z prowadzeniem czegokolwiek. Planowałem, żeby rok 2023 był bardzo owocny dla tego kanału i że wyjdzie dużo filmów, tak jak w 2021, kiedy miałem kupę czasu, byłem na zdalnych. No ale się nie udało, wyszło z 15 filmów, a ostatni był ponad pół roku temu. Więc dla algorytmu YouTube'a na pewno już jestem martwy. Scenariusz do tego filmu napisałem jakoś z 2 miesiące temu. No, ten film pewnie wyjdzie jakoś 31 stycznia, a następny, no nie wiem, nie pojęcie pewnie za kolejne pół roku czy co. Dobra, ale mniejsza z tym, sobie na koniec odcinka, a teraz zacznijmy. Za chwilę przybliżę wam postać najlepszego i najbardziej charyzmatycznego kula od Jaruki aż do Kurwiru, to znaczy Kowiru, czyli Voltesta, syna Medala. Czemu jednak tak... Macham łapami, ale czy na pewno najlepszego? Sprawdźmy to. W Foltesta po raz pierwszy spotkamy w opowiadaniu Wiedźmin, które znajduje się w zbiorze opowiadań Ostatnie życzenie. Geralt ma za zdanie zająć się strzygą, czyli humanoidalną, przeklętą istotą wyposażoną w ostre kły oraz zakrzywione pazury. Strzygi powołane są do życia przez klątwę, do której przyczynił się sam król. Okazuje się, że strzyga to jego córka oraz siostrzenica jednocześnie. No i teraz pewnie zapytacie mnie, co niektórzy, którzy nie czytali książki, jak to możliwe. Otóż, nasz kochany król Fortes, z którego wszyscy kochają, współżył z własną siostrą, co zaowocowało dzieckiem. Niestety siostra Foltesta jak i Adda zmarły niedługo po porodzie i zostały pochowane w jednym grobowcu. Po latach Adda zmieniła się, a jeśli chcecie znać szczegóły tego jak i czy w ogóle nasz Wiedźmak pokonał strzygę, przeczytajcie książkę. Za drugim razem króla spotkać możemy w grze Wiedźmin. Ma on dla nas kolejne zlecenie, które jest bardzo oryginalne. Nikt jeszcze na to nie wpadł i ogólnie drugi raz trzeba pokonać strzygę. No, drugi raz trzeba pokonać strzygę. Wiedźmin 1 trochę za bardzo inspiruje się książką i to widać. Kiedy pierwszy raz grałem w Wiedźmina 1, co chwila miałem uczucie déjà vu z książki. Jednak gdy Wiedźmin miał otrzymać zapłatę od Foltesta, zaatakował go zabójca. Gervasemu udało się ocalić władcę, przez to został on jego bodyguardem. No i przechodzimy do Wiedźmina 2, w którym losy króla kończą się tragicznie. Powiedziałem to za bardzo ucieszonym głosem, jakbym chciał tej śmierci. no W pewnym sensie przydatna jest, jest bardzo przydatna w pewnym sensie, zaraz wam powiem czemu. No, ale z drugiej strony, za każdym razem jak gram wiedźmi, no to płaczę tak samo. Już w samym prologu, kiedy przeprowadzamy szturm na zamek lawaletów, w którym król sam uczestni powiedział bardzo dużo ikonicznych cytatów. Czołem żołnierze! Gdzie kurwa zmierzamy? O co, kurwa zmierzamy! Przez co najprawdopodobniej ludzie go po prostu lubią. Ale kontynuując, gra każe nam ocalić bękarty króla. Kiedy się nam to udaje, okazuje się, że mnich, który ich pilnował to Leto z Gulety, czyli jeden z zabójców i najlepszych antagonistów na świecie na tym już, o tym już był odcinek macie w karcie w prawym górnym rogu Zamordował on Foltesta z zimną krwią, zanim Geralt zdążył zareagować Wieźmi ze szkoły mi uciekł wraz z Kojatel, a w zabójstwo został wrobiony Geralt Sytuacja ta jest maggafinem akcji toczącej się w grze No i tutaj przychodzimy do tego co wam chciałem powiedzieć i że w sumie to warto było, śmierć króla za taką dobrą grę no i gdyby nie to Geralt nigdy nie poznałby największej miłości swojego życia, która wcale nie jest gwintem, lecz temerią. Dzięki za oglądanie tego krótkiego odcinka. Ja wiem, że miałem pół roku i mogłem zrobić w sumie coś lepszego, no ale no tylko na to wpadłem, przykro mi. Z tym mógłbym się jeszcze zniechęcić, no i w ogóle by nie było tego odcinka, więc no... Jak to mówią, musicie się cieszyć tym, co Wam daje. Przysięgam, że tak mówią. To jest prawdziwe powiedzenie w słowniku polskim. Jak już mówiłem, nie chcę Wam obiecać, że będzie nie wiadomo ile filmów. W sumie nie wiem, czy to mówiłem. Chyba tego nie mówiłem. Ale nie chcę Wam obiecać, że będzie nie wiadomo ile filmów. Po prostu to, co nagram, to nagram. To, co nie nagram, to nie nagram. W sumie teraz są fery, więc postaram się Wam coś nagrać i wrzucić w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak z tym będzie, pewnie. Tego nie zrobię, ale tak wam powiem. Nie będę także robił filmu. Dlaczego mnie nie było, czy coś w tym stylu, bo jest to bez sensu. No bo jednym powodem tego jest, że no trochę się wypaliłem i nie miałem pomysłów na filmy, dlatego ich po prostu nie nagrywałem. No bo co ja niby miałem nagrywać. Kolejny film, co mówi Fan Lego, co mówi. Nie wiem. No a jeżeli chodzi o powrót, no to nawet Chip17 wrócił. Nie wiem czy widzieliście, tutaj jest, wrócił. Yy, więc. no nie miałem wyboru, też musiałem to zrobić jednak. Yy, no dobra, to chyba wszystko, co miałem powiedzieć. Następny odcinek albo za tydzień, albo za pół roku, nie wiem, spodziewajcie się wszystkiego. Yy, no a tymczasem dzięki Wam za oglądanie, no i trzymajcie się, i cześć.